Phantasm z tej strony. W tym odcinku będę budował sobie posąg na zewnątrz, który będzie, znaczy będzie to posąg w postaci logo gry Quake'a trójki, gdyż przed Minecraftem była to jedna z moich ulubionych gier. Dla niewiedzących logo Quake'a 3 wygląda mniej więcej tak. I zamierzam go zrobić z netherracku, co by był czerwony. Wezmę tutaj sobie. Właśnie jak zauważyliście, część obsydianu i redstone dustu zniknęła z mojej podłogi i zamieniłem to na lightstone, który oprócz tego, że naprawdę fajnie wygląda tutaj, to jeszcze daje mi dodatkowe światło, a złoto, które wcześniej było na miejscu tych dwóch lightstone'ów, wsadziłem tutaj.
No, posąg wygląda przednio, oprócz tego, co jest tutaj, trzeba to jak najszybciej zniszczyć i już się za to biorę. No, perfekcyjny. No, i to całkiem pięknie wygląda. O, jeszcze zapomniałem, tutaj trzeba postawić taki Jeszcze tylko w przyspieszonym tempie pójdę po znak i go tutaj postawię. Tylko muszę wymyślić właśnie w międzyczasie, co mógłbym tam napisać. No dobrze, no nie wiem. Stawię go tu. Nie wiem, coś może w stylu ku czci. O, wiem. Jako że generalnie pomysłodawcą tego pomnika jest mój kolega, on mi podsunął ten pomysł, żeby <laughs> wybudować z tego logo tej gry, to postawię tutaj znak, że pomnik jest ku jego czci. Czyli ku... W zasadzie to ja nie znam go tak naprawdę, znamy się tylko przez internet, bo z nim właśnie dużo grałem.
Ku czci Genza. No. Myślę, że tak jest dobrze. No to w tym odcinku to by było na tyle. Ja akurat już muszę spadać. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i tak dalej. No to cześć.